Wiecie, że nasz B&M jest czynny do godziny 23 teraz przed świętami? Do 23 w szoku jestem. W Polsce to może normalne, że sklepy są tak długo czynne, ale w Anglii to nie.
Christmas tree, oh Christmas tree, your leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when it's cold and drear. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your leaves are so unchanging. Yeah, yeah. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your candles shine so brightly. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, your candles.
Och jejka, cześć, witajcie, witajcie. Ja właśnie wróciłam z Maxem do domu, Max sobie tam siedzi. Byłam z Maxem w teatrze, pojechałam, cała szkoła miała wyjście do teatru na sztukę Christmas Carol. Jest to sztuka o Scrooge'u i o tych duchach świąt. I pojechaliśmy do centrum Newcastle, do Northern Stage teatru i ja pojechałam jako opiekun. No i właśnie wróciliśmy z Maxem i jedzie do nas teraz Monika z Maćkiem i zaraz jedziemy kupić choinkę. Wojtek w tym czasie, co mnie nie było w domu, był, zobaczcie, tam leżą ułożone, Wojtek był w polskim sklepie, idziemy zobaczyć, co kupił. Tutaj są wyłożone wszystkie zakupy, był Wojtek i w polskim sklepie, i w Lidlu. Tutaj zobaczcie, kupił, widzę, kasztanki i tiki-taki. Potrzebuję jakiś upominek dla nauczycieli, do karty z życzeniami dołączyć. O, myślę, że bardzo ładne takie polskie słodkości, ale jakie ładne zrobili opakowania. Naprawdę super. Potrzebowałam 4 i akurat 2 razy tiki-taki i 2 razy kasztanki Wojtek kupił. Tu jest jakiś paragon, o, z polskiego sklepu. W polskim sklepie zapłacił 69,91. Tu chyba nie są wszystkie zakupy. Myślę, że ma w lodówce, ale zobaczmy, co tu jest wyłożone. Aha, i tu jest jeszcze paragon z Lidla. W Lidlu zapłacił 40 funtów 25 pensów. I mamy tak, morele suszone. O, kazałam Wojtkowi kupić śliwki suszone do pierogów. I chyba chcę zrobić eksperyment, chcę zrobić pierogi z morelą suszoną i ze śliwką suszoną. To będą te, co zawsze. Ja zawsze na Wigilię właśnie robię ze śliwką suszoną. To w tym roku będziemy mieć też coś nowego z morelą. I do tego robię zawsze sos waniliowy. 2 razy sok jabłkowy, 2 razy Sok pomarańczowy, nie, 3 razy sok pomarańczowy. Tutaj mąka z polskiego sklepu. Kazałam Wojtkowi kupić mąkę polską, bo ona jest biała. O, jak do pierogów specjalna, zobaczcie, Basia. A jak kupujemy mąkę tutaj w angielskim sklepie, to szare wszystko wychodzi. Mamy przyprawy słodka papryka. Ups, czekajcie. Przyprawa do ciasteczek korzennych, bo będziemy potrzebować do ciasta. Pieprz ziołowy, pieprz ziołowy. Przyprawa do piernika, gorczyca biała i kminek mielony. Mamy tu kukurydzę w puszce, kajmak też do ciasta będę potrzebowała. O, kawior jest, my zawsze mamy na Wigilii kawior. Taką mamy tradycję naszą. 2 razy zupka chińska, masło, cukier waniliowy 2 razy, opłatek, orzechy miks, orzechy miks. Tu biszkopty, bo do ciasta potrzebują, bo ja będę robiła takie świąteczne tiramisu. Mamy 2 razy duży majonez winiary i przyprawę w płynie i... Jeny, ale bym narozrabiała. I duży olej. I chyba w lodówce reszta.
Ja takie kiedyś były.
Co tam masz?
Czekaj, gdzie ja to wsadziłem? I tak mi się zachciało, żebyś zrobiła. Pamiętasz?
Co? A, kostkę! To zawsze w Polsce się kostkę kupowało do ryby po grecku.
No, a to było pyszne.
No i teraz zajrzymy, co tutaj jeszcze Wojtek kupił. Już mi się nie chce tego wyciągać. Co to wszystko, co tutaj na wierzchu? Jeszcze 2 kostki masła, jogurt naturalny, 2 razy śmietana piątnica 18, ser tarty mozzarella, 2 razy mascarpone. I tu zobaczcie, aha, jeszcze tutaj jest cheddar tarty. I Wojtek tutaj śledziki na próbę, do spróbowania kupił. Sałatka śledziowa i to jest z burakami, podejrzewam. Takie duże pudełka. Tutaj jest po grecku ryba na spróbowanie. Tutaj mamy malaga, filety śledziowe, a tutaj mamy przysmak myśliwski. Fajne. Awokado jeszcze. Pytam się Wojtka, co on jeszcze kupił, że taki rachunek duży miał, a tu pusta lodówka.
Tam jeszcze twoja polędwica ta łososiowa.
Polędwicę kupiłeś? A, aha, i tu jeszcze coś widzę. Całe opakowanie polędwicy łososiowej, znaczy całe, no cała paczka i jeszcze coś tu jest, jakaś wędlina. Dobra, już nie będę rozpakowywać. Okej. Wszystko tyle kosztuje, to pewnie się, wiecie, nazbierało tym rachunku mi, że 60 funtów, 40 funtów, 100 funtów wydał Wojtek, a w lodówce prawie nic nie ma. Dobra, przekąsimy coś i jedziemy po choinkę. Wojtek mówił, że gdzieś znalazł na Gosford, czyli niedaleko nas, jakaś farma jest z choinkami, która jest czynna do godziny 23. Pewnie będziemy musieli na 2 auta jechać. W jednym ja z dziećmi, a w drugim Wojtek i wtedy, żeby tym drugim autem choinkę przywieźć. Cześć ryba! Cześć. Cześć.
Gotowa? Po choinkę?
Nie mam się rozbierać, czy od razu?
Tak, jeszcze wejdź, jeszcze jemy. Będziesz jadła?
No mogę zjeść, no.
O, Monika sobie napój, refresha to się nazywa, kupiła. Owoc smoczy i mango, ale zobaczcie, tu pływa smoczy owoc. Dobre?
Mhm.
O ja, i z lodem. Ale pysznie wygląda.
Tak, że jest trochę hot.
No bardzo dobre. To jest taka bardziej smakowa woda z wkładką. A ile to kosztuje? Ogromne pieniądze. Kosztuje 5,50.
5,50? Coś takiego, no.
Taki kubek kosztuje. Normalnie Starbucks tak się ceni. Ile tego owocu tu jest? Kawałeczków parę. No, to jest taka smakowa woda normalna z owocem dodanym i z lodem. No ale smaczne.
No bo Spring Preview było i mieli na jeden dzień i potem to zdjęli i ja przyszedłem, chciałem kupić i nie było, no to ona musiała zamówić specjalnie dla mnie.
Cześć Mati.
Cześć.
Maciek właśnie wrócił z Ikea i tutaj kupił...
Mhm. Tak się najadłem klopsikami i frytki i groszek i jeszcze z tą żurawiną i jeszcze ciasto Daim sobie zjadłem.
Czekajcie, postawię. Tak? Ojej, full wypas. Kupił musztardę, jakiś taki napój świąteczny ich.
Mhm.
Mama, skąd to?
Macie darmową kawę z IKEA Family, jak macie, to ja założyłem konto, no.
Wiem. Założyłeś kartę, a ty nie miałeś?
Kiedyś miałem, ale potem zaginęła i teraz na nowo zamówiłem.
Bo Monika... Nie, zdejmij mu mundurek, bo on bluzkę zakłada. Bo Monika się dziwiła, znaczy mówi, że bardzo ładny sweter ma Maciek.
Mhm.
I właśnie Maciek mówi, że ty, Monika, nie dostaniesz go tak w sklepie. I Monia się dziwiła czemu. To był z jakiego sklepu?
Mhm.
Hollister.
Hollister.
I to było, pamiętacie, to była ta kolekcja wiosenna, co oni rzucają kolekcji wiosennej kilka sztuk i potem znika i dopiero na wiosnę się pokażą w sklepie. I Maciekowi się wtedy udało dorwać. Max dostał od Maćka właśnie słodycze i jakieś rzeczy.
Pokażę ci po kolei, moja.
Mhm.
To jest taki z koncertu. Taki makaron, tylko że kolorowy. Nie taki normalny, taki kolorowy.
Wow.
Mhm. To są takie prezenty przy okazji.
I to jest kamyk z pustyni.
To takie <laughs> prezenty przy okazji.
To zobacz, kolorowe.
Rainbow laces, kolorowe. Pick and mix te.
Naprawdę z daleko
Ojej.
O te.
kraju. Z daleko
Ja już nie. O, może mieć
No.
kraju i z pustyni.
No.
I potem patrz jeszcze.
Ojej, to kamień z pustyni?
Kamień z Ameryki z pustyni.
Tak, i potem jeszcze to jest taki
Z Ameryki? Jak byłeś? O.
A wiesz, że ja to jadłam, to jest fajne.
lizak tu. To jest, tu wyciskasz płyn i potem tu jeszcze jest lizak.
Mhm.
To jest twoje...
Co ja tu mam jakiś list Taylor Swift?
Robiłaś to?
Potem jeszcze
Aha, i ty jej mu dajesz?
Tak.
No.
Wow, a tu co jest napisane?
Bo ja mam już moją tą, co mi się świeciła, to jest moja pamiątka i nie potrzebuję
I taką jeszcze. Aha.
Co to jest? Ja nie rozumiem, co to ma być
tej.
Max mówi, że to jest jego ulubiona.
napisane.
To jest piosenki, słowa.
To z koncertu Taylor Swift.
Your faithless love's the only hooks I believe in.
przecież patrz.
No wiem, ale myślałam, że Maciek wytłumaczy, co tu jest napisane.
Lili się myje. Wychodzimy z domu. Tu wiszą balony. Max ma jeszcze do nadrobienia. Dzisiaj 3 balony musi otworzyć. Nie było kiedy balonów pękać. Dobra, idziemy.
Teraz sypię to do miseczki.
Nie, idziemy.
Po choinkę! Po choinkę!
Proszę, tak szybko.
Nie, do miseczki nie.
Ale szybko weźmę.
Oh, it's Christmas time.
I feel sad I can't help it. Got you on my mind. I don't know how to cope this.
Uhu! Jesteśmy koło B&M. Na farmę żadną nie jechaliśmy. Wiecie co? <laughs> My tak naprawdę kupujemy tą choinkę na niecały, znaczy no wiecie, ile postoi, tyle postoi, ale Wigilia jest za niecały tydzień i wtedy ma, do wtedy ma być ta choinka.
Zaraz się okaże, czy nie jedziemy na farmę.
No właśnie i mówię do Wojtka, tu przyjedziemy, zobaczymy. No i właśnie pierwsze pytanie, czy mają jeszcze w ogóle choinki? Idziemy zobaczyć, bo na farmie na pewno by mieli takie choinki, wiecie, bardzo drogie, bardzo grube, a my już takiej choinki nie chcemy, jak to zostało parę dni do Wigilii. Wszystko spóźnione w tym roku mamy.
Skórki monia.
Jak pusto. A tu trochę więcej ludzi. Wiecie, że nasz B&M jest czynny do godziny 23 teraz przed świętami?
To jest tanio czy drogo? No ja kupiłem po 4,70.
Do 23 w szoku jestem. W Polsce to może normalne, że sklepy są tak długo czynne, ale w Anglii to nie jest normalne i po prostu jestem w szoku.
4, nie, 4, 4, nie, 14,70.
Do 23. Zobaczcie, kubki po 2 funty tylko. Ale jestem w szoku. 2 funty. Zamknięty dział ogrodniczy.
Napisane, że jest zamknięte.
Ale tu są choinki.
Ale to są sztuczne, a my prawdziwą chcieliśmy. No ładne są, ale my chcemy prawdziwą. Nie wiem, o co chodzi. Nic nie było na stronie napisane. Tak jakby, nie wiem, coś nie tak i mają zamknięte. No to nie wiem. To co, jedziemy do Aldika zobaczyć? Czy do B&Q? Na tą farmę? Wiecie co, my jesteśmy koło Aldika. Pojedziemy najpierw do Aldika. Jak nie będzie w Aldiku, to wtedy na farmę.
I never had it before, but I just want it.
<laughs> Max kupuje takie bańki, które nie pękają. Pytałam pani przy kasie, powiedziała, że mają całkowicie zamknięte te centrum ogrodnicze i że jedynie jakiekolwiek choinki, jeżeli mają, to tutaj na zewnątrz. A no mają, faktycznie. <laughs> Oj, tylko mi zobacz jakie, zapomnij. <laughs> Całe uschnie.
Krzaki.
Popiątala.
O, ale tu jest, to jeszcze całkiem ładna zapiątala.
Krzaki. Weź go zobacz pierwsza.
Podlejemy. <laughs> No tak jeszcze ewentualnie, ale nie, no wiem, żartuję.
Podlejemy jakaś reanimacja. To suche wszystko.
O Boże. <laughs> Nikt nie podlewał. A ta teraz w ogóle zobacz, 12,50.
<laughs> Jedziemy dalej. No i jesteśmy przy Aldiku i raczej nie ma, jedź dalej, nie ma nic, żadnych choinek, nie ma, jest tylko paleta z ziemią. Jedziemy dalej i jedziemy na tą farmę Northern Christmas Trees na Gosford i podobno przed tą farmą mają gigantycznego Mikołaja nadmuchiwanego, oświetlonego, którego już z daleka widać.
After 800 yards, take the exit A1056 towards Gosforth. Take the exit, then, after 300 yards,
Ale...
'Cause it's Christmas time and I need you round, darling. So come home, so come.
Czy to... A nie! <laughs> Jezu, ja widziałam Mikołaja z daleka, to stacja benzynowa. <laughs> Nie mogę.
Ten masz oświetlony.
O, tam jest coś oświetlone. Co to?
No, myślę, że to był
O, jak tu ładnie, zobaczcie, tutaj.
Chyba bardzo lubi lampki, co?
Tam. O Jezu, ale zobaczcie, jakie to piękne. Co to jest? To jest jakiś hotelik?
Gol.
Ale jak? No cudo, ale jejka, ja aż nie mogę, jak pięknie. Maksiu, widzisz?
Wow!
Ojej, tu trzeba przyjść, pooglądać.
You keep me up all night. I try to figure this out.
No nie wierzę. Wiecie co? Dojechaliśmy do tej farmy i dopiero teraz zobaczyłam na głównej stronie internetowej, że oni już mają wyprzedane choinki na ten rok i już zamknięta jest ta farma na 2024. No przecież nie dostaniemy już choinki. Ja nie wiem, w Polsce teraz pełno choinek, a w Anglii już po prostu nic nie ma. No jak? Jeszcze nawet świąt nie ma. Tutaj, na serio, ja mam takie wrażenie, że jak oni w listopadzie dostarczą te choinki i wystawią do sprzedaży, to przez tydzień, dwa ludzie kupują, a potem już nawet nikt nie podlewa tych choinek. Jedziemy teraz do B&Q. No, żeby takie poszukiwania choinki były. No dobrze, dojeżdżamy do B&Q.
'Cause you left something for me under the Christmas tree. So baby, come home tonight.
I co?
O, dlatego ty mi dałeś rzeczy do samolotu.
Mamy tu coś?
Nie, dalej tylko po prostu, ale mogę wsadzić.
Pustki. Nie, są jakieś choinki, zobaczcie.
Ale ja i tak myślę zjeżdżam.
Albo to tylko wystawa. O Boże.
Jeszcze, no jak nie, to nic.
Jeszcze ogród mają przecież.
Jeszcze ogród mają, no. Jejka, ja to wszystko nagrywam, a ciekawe, czy was w ogóle interesują nasze poszukiwania choinki w sklepach. Ja myślałam, że to będzie taki, wiecie, świąteczny, taki fajny, magiczny vlog. Kupujemy choinkę, rozkładamy ją w domu, a tu wychodzi inaczej.
Myślałem, że nie brać na tak.
A nie, bo...
Real trees now in store. Prawdziwe choinki w sklepie.
O!
Ale
No ciekawe. 30 funtów, 40 funtów i 50 funtów. Takie ceny choinek. O tu w donicy zobacz. Ale takie cienkie. Uhu, tu kupowaliśmy w zeszłym roku choinkę. Ale ile ładnych. Teraz ja nie wiem, czy byśmy nie kupili w donicy. Są choineczki.
No tylko malutko, malutkie są.
Pamiętasz, jak tu w zeszłym roku kupowaliśmy?
To.
Tutaj przeciągał pan, nie? Pakował nam choinkę w zeszłym roku.
Pamiętam.
Ale fajnie. Super, że są, nie?
No, ale jakie ładne.
No.
Wy taką dużą?
No nie, my właśnie malutką musimy.
A, no to malutko.
Te są potem po 15 funtów w Waszyngtonie.
<laughs> W Waszyngtonie po 15 funtów, a tu po 50. O, ale się cieszę. Mamy choinki. No trudno. Widać, zawsze mamy w tym B&Q kupować, kurczę, ja nie wiem, wiecie co, żeby nie było gdzie kupić choinki, ale ładne są, naprawdę.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, your leaves are so unchanging. Not only green when summer's here,
Zastanawiamy się nad tą choinką. Na dole ma kilka takich suchych gałązek, to byśmy obcięli. I tutaj ona jest piękna.
but also when it's cold and drear. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree.
O, zobaczcie, ta jest fajna, bo płaska.
Slimline.
Co mówisz?
Slimline.
<laughs> Slimline. <laughs> Płaska z jednej strony i nam to idealnie pasuje, bo my ją do ściany przyciśniemy z jednej strony. Mamy wybraną choinkę. To jest ta, co była płaska z jednej strony. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. To będzie nasza choinka. Piękna.
Tak obetniemy, żeby się dużo prezentów.
Tak obetniemy, żeby dużo prezentów się pod nią zmieściło. <laughs>
Your leaves are so unchanging.
Zadzwoniliśmy do pana, żeby przyszedł zapakować choinkę, bo chyba samemu tutaj nawet nie wolno.
Ja bym przycisnął trochę sobie.
I want to do with you.
Yeah, you can do it. You can do it.
<laughs> Max będzie z panem pakował.
Yeah, I I'll put it in there, and if you wait here, you can come and tug it, yeah?
I'll try to pull it up.
Yeah, good, good. That's what I need. I need all the strength I can get. You ready?
<laughs> Musisz ciągnąć, no.
You see it the other end? Be careful, it's quite spicy.
Ciągnij, ciągnij, mocno.
Got it?
Mocno, ciągnij, ciągnij. <laughs>
Mocno, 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 mocno. Jeszcze.
Come on, keep going, keep going.
Uuu.
Watch your back.
Dawaj, dawaj.
<laughs>
Yeah, well done, well done.
Brawo, Maksio.
No i trzeba uciec teraz.
Yeah, yeah.
It's hard.
It is, isn't it?
Oh, Christmas tree, Your candles shine so brightly.
Got it? Well done.
Yes!
Oh, I like this.
<laughs> I like this.
There you go. Have a good Christmas.
Thank you very much. Have a nice Christmas. Zobaczcie, jakie mandarynki tu rosną, ale ekstra. A wy co, oglądacie muchołówki?
No.
Max tak jak Maciek, tak uwielbia.
Ja miałem kiedyś takie.
Ty miałeś, no.
Ale one są takie jakieś chyba, że nie robię.
Zwiędłe, nie?
Jedna robiła wcześniej.
Kupujemy od razu piłę, bo będziemy musieli podciąć. I taką jakąś Wojtek piłę kabłonkową znalazł za 9 funtów.
Fajne.
Lekka bardzo, będzie wygodnie nią ciąć, tylko nie wiemy, czy nie jest za gruba jakaś. Ale dobra, do choinki będzie ok.
Myślisz, że Maja tak lubi
Tak, naprawdę.
Możemy?
Zaraz sklep zamykają, idziemy do kasy.
No, jeszcze raz.
Shine so brightly for every year. The Christmas tree brings to us all those joy and glee. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree.
Is your star?
O, Christmas tree.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, how lovely is your star.
Jak jedziemy, bo by trzeba jedno siedzenie złożyć.
O, Christmas tree, o, Christmas tree. How lovely are your branches.
Razem, chłopaki.
<laughs>
No, do góry.
I pchać!
Siedzenie.
Dobra.
No, a co z tym siedzeniem?
Choinka już w stojaku stoi, Wojtek ją zaraz wyprostuje i Monika ją dzisiaj rozpakowuje. O ja, a Max robi, wiecie co? Max robi te bańki.
Oh, nie.
Chwila, bo czekaj, muszę.
Ja jeszcze muszę wam pokazać, jaką Max ma tutaj choinkę swoją z tym Grinchem. Zobaczcie, to jest to, co dostał w kalendarzu adwentowym. Na Amazonie było kupione, osobno nogi, osobno ręce, osobno głowa i tak się zakłada, że niby Grinch porywa choinkę. Bardzo fajna.
Let's go outside. The snow is falling down, and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch.
Zobaczcie, ja już się przebrałam, jest tak gorąco. Nasza choinka już stoi, zaraz wam ją dokładnie pokażę. No i plan teraz jest taki. Max właśnie je kolację. O, zrobiłeś bańkę. Bardzo fajna. Max teraz je kolację i idzie spać. Maciek z Moniką pójdą po kolację. Później zobaczcie, teraz nie chcę głośno mówić. Wojtek jutro z rana lampki nałoży na choinkę. Ja jutro z Moniką jeszcze wybieram się w ciągu dnia przed odbiorem Maxa na zakupy do B&M. A wcześniej Monika rano jedzie na łyżwy, bo Monika u nas nocuje dzisiaj. Potem odbieramy Maxa. Oni w trójkę, trójka dzieci dekorują choinkę tak jak chcą. Ja się nie wtrącam w tym roku.
No i na godzinę 18 jutro mamy w Metro Center, jak to się nazywa? Akademia Elfów. Wykupione bilety. Ja zawiozę Monikę, Maćka, Maxa, ja tam poczekam, a oni w trójkę, trójka rodzeństwa idą do Akademii Elfów. Także jutro taki będzie naprawdę świąteczny dzień. No i tak się zastanawiam, zobaczę, ile dzisiaj nagrałam, czy to jutrzejszy dzień w nowym vlogu nagrać. No zobaczymy. Dobra, w każdym bądź razie zobaczcie, jaką po prostu mamy idealną choinkę. Wojtek pieniek obciął, żeby było świeżo ścięte. Podlał jakąś tam mieszanką, wygooglował, czym karmić choinkę. I odciął od spodu kilka gałązek, bo one i tak będą się uginały w dół, będą opadały. A teraz wygodnie, wiecie, ustawić. My mamy jeszcze szopkę do ustawienia pod nią i zawsze te gałązki przykrywały. Teraz jest wygodnie i odkurzać, i stawiać pod nią i myślimy, że jest właśnie idealna i wiecie co, ona prawie żadnych suchych gałęzi od spodu nie miała.
Następnym razem ja ci pokażę, jak ja to robię, żeby to się tak nie ciągnęło, dobra?
Wojtek wszedł do pokoju, mówi, pachnie choinką. No zobaczcie, no tak stoi. Tak naprawdę to coś by się przydało do przykrycia tego stojaka, ale to już może na przyszły rok sobie coś kupimy, nie?
No to trzeba znaleźć. Nie, teraz coś trzeba pomyśleć.
Trzeba kupimy coś? A my mamy taki czerwony materiał, ale nie wiem, czy go znajdziemy. Nieważne. Tu będzie stała jeszcze szopka, no i zobaczcie, jaka idealna jest ta choinka. No po prostu super tutaj pasuje. Ekstra. Jak na miarę szyta. <laughs>
Zobacz.
O, ale tu pachnie. Zobaczcie, Wojtek przygotował mieszankę, robi... <laughs> Średnio to wygląda.
Wygląda średnio.
Robi mieszankę, będzie wino grzane robił. Tutaj ma mnóstwo przypraw, ale naprawdę i taka gotowa mieszanka była. I jeszcze goździków, gwiazdki anyżu dorzucił i różnych innych przypraw. Tutaj pomarańcza i mandarynka, miodu trochę, cukru brązowego. I teraz tak będzie lekko tylko podgrzewał i jak to tak się lekko poddusi, to wtedy resztę wina doleję.
Resztę wina.
A, bo tam już masz trochę wina.
No tak naprawdę to woda tam jest.
Mhm.
<laughs> No bo to jest mocniejsze wino, więc można rozcieńczyć je.
Co? Woda? Naprawdę? Aha. Jakie ty masz? Takie ma Wojtek wino.
Normalnie bym wina dolał, ale wy nie chcecie takiego mocnego.
Nie, my nie chcemy. Ile ono ma? 13,5, no to dobrze, że z wodą. Pod kolor, zobacz. <laughs>
As quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate pie. Christmas tree, oh Christmas tree, your leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree.